Cześć, mnie nie, nie było na YouTube trochę, byłam, ta, pracowałam i jak widzieliście, no, mamy kanale, to było u nas cyklon. I tak, teraz w końcu filmik skończyłam i będziecie patrzeć. Cześć Polaki, trochę wieje. Dzisiaj chcę pokazać, jesteśmy w takim historycznym dom, jak w Australii na farmie było długi czas temu, napiszę datę na YouTube. Ten dom teraz rząd nasz prowadzi, nie można zniszczyć go, nie można przerabiać i tak wszystko. Tutaj się płaci teraz, żeby wchodzić i pooglądać w tym domie. Chyba dziewięć pokoi jest i ten pan, co mieszkał tutaj dawno, to, to samo sam robił, budował ręcznie ten dom. I tutaj jak zobaczysz, to są nawet parę stare narzędzia, co używali. No, chodź ze mną, wchodzimy zobaczyć to miejsce. Ten dom kiedyś był na ogromnym placu, placu. To było na dziewięć przedmieście, jak możesz uwierzyć. I wchodzimy do kuchni i mają meble pokazać, jak kiedyś było, jak kiedyś mieszkali. I akurat tutaj pokazuję, tutaj jest niby ich lodówka, gdzie chowali jedzenie. I tutaj świeczki swoje robili. To czarne to robili swoje świeczki, tak. Ciekawe rzeczy. Tutaj to niebieskie była lampa naftowa. I tutaj u góry, gdzie szybko przeleciłam, to robili lody tam.
Narzędzia kuchenne są, co używali tutaj. Tak, myślałam, że to zegarek, a nie zegarek, to jest, żeby ważyć mąkę i jedzenie. I tutaj piecyk stary jest. Ten pokój był mój ulubiony pokój, gdzie prali e, ubrania, ale to ciężka robota była. Tutaj gorącą wodą mieszali e, ubrania i mydłem rolowali tą szczotką, myli. To bardzo ciężka praca, ale bardzo interesujące jest popatrzeć, jak kiedyś było. Teraz wchodzę do jadalni i na ścianę tutaj mapa dzielnica, starej dzielnicy wisi. I na ścianie też wisi listy od jednego pana, co mieszkał tam. I tutaj wchodzę tak do sypialni. Wtedy nie było dużo zdjęć, ale jakoś znaleźli e, jedną rodzinę, co mieszkali tutaj, to te zdjęcia położyli pokazać, pióro tam do pisania. I tutaj to było, gdzie oni mieli swoje goście w tym pokoju. To pani nam mówiła, że ta, bo ten plac był ogromny i był znany, to bardzo dużo mieli gości, gotowali dla nich i muzykę tutaj puszczali, był taniec.
Tutaj pani nam mówiła, że to drzewo akurat jest takie stare jak ten dom. Poszłam pod domem. Tutaj też moje ulubione miejsce, wszystkie narzędzia e, tutaj byli. I akurat to jest e, obieraczka, jakaś maszyna do kukurydzy. I wszystko widać na ścianie tutaj, co używali. A ten boks, co tutaj widzicie, to jest skrzynka narzędziowa i jest, zostało od jednej rodziny, co tutaj mieszkali. I jeszcze wchodzę do drugiego pokoiku pod domem. Tutaj jest do kukurydzy jakaś maszynka jeszcze. W tym pokoju też chowali i robili e, jedzenie, bo tak nie było gorąco pod domem. Chodzili z zewnątrz i tutaj jest stara pompa e, od wody i tak jeszcze pracowała. Próbowałyśmy ją. Ale to ładne miejsce i dom było. I na razie do drugiego filmiku.